Cześć, witajcie, tu Magda Drobiazgi, co cieszą. Dzisiaj chciałam tak szybciutko Wam pokazać, co przygotowałam na Craft Show, który odbędzie się 21 września w Poznaniu. Mam nadzieję, że się tam spotkamy ze znajomymi i nowymi znajomymi. Wybieram się tam. Wiem, że zawsze dziewczyny wymieniają się ateciakami. Ja również mam kilkanaście ateciaków. Są to część z zeszłego roku, które mi jeszcze zostały. Część właśnie z wymianek. Także mam tutaj kilka takich straszaków, takich creepy oraz czarownice i dorobiłam kilka nowych, oczywiście w motywach halloweenowych. I są to tu takie słociutkie zwierzaczki w czapkach czarownicy. O. I dzieciaczki, które mi zeszłego roku również zostały. Także ateciaczków mam mało. Zrobiłam zamiast ateciaków kilka tagów, bo są one większe i ja zdecydowanie wolę robić tagi niż ateciaki. Niby mniejsza forma, mniej pracy, ale to się tylko tak wydaje, więc ja zdecydowanie wolę tagi. Co roku jakieś tagi wykonuję, w tym roku również. I to są również w motywach halloweenowych. I tutaj pierwszy z nich to jest taki inny, bo całkiem przyjemny tag z taką czarownicą w kolorach różowych. Dalej mam tutaj Magia jest wszędzie. To są już tagi w takich Harry Potterowskich raczej klimatach, czyli ja sobie to może przesunę, o tak. Księgi to źródło mądrości i tutaj mamy dyrektora Hogwartu i takie tutaj właśnie detale związane właśnie z Halloween. I słuchajcie, moje odkrycie, właściwie odkrycie, zakupiłam nowe grafiki na Etsy. Nie są to tym razem żadne straszne, są to słodkie dziewczynki, w których się normalnie zakochałam i nie mogłam się powstrzymać, więc oczywiście kupiłam grafiki. I owszem, są to w stylu halloweenowym, ale one są przesłodkie, słuchajcie. Także w nieco innym stylu.
I tutaj mam, strasznie lubię dynię, bo każda dziewczynka ma takie fajne sweterki dziergane. No i oczywiście motywem przewodnim jest dynia, więc każda z nich ma dynię. Kolejna słodka, mam chrapkę na zupę dyniową i tutaj gotuję zupkę dziewczynka. Jak widzicie, tutaj są również najróżniejsze inne grafiki dołożone. Tu mamy słodka jesień. Także tak się prezentują te tagi. Myślę, że są bardzo fajne, w sensie takim, że no te dziewczynki dodają uroku tym tagom. Ta jest chyba jedna z moich ulubionych z tą kokardusią. No i tutaj mamy jeszcze jedną. Tych dziewczynek w zestawie jest chyba 16. Ja zrobiłam na tą chwilę 6. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę do końca tygodnia trochę czasu, więc zrobię na pewno więcej tych tagów, ale tak w razie czego chciałam Wam pokazać je już teraz, bo to wiecie, różnie bywa, czasu brakuje. A to tyle. Mam nadzieję, że spotkam się z dziewczynami, ze znajomymi i że poznam wiele nowych, wspaniałych osób, z którymi się właśnie podzielę tymi tagami. Także trzymajcie się, do zobaczenia na Craft Show.